Witam Was w następnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Agro Zetosiak i zapraszam do obejrzenia tego odcinka. A w dzisiejszym odcinku prasowanie bel siana. Przy następie tego odcinka chciałbym Was zaprosić do zostawienia łapeczki w górę, zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem i udostępnienia innym oraz zapraszam na kanały w opisie. A już tutaj nie przedłużam i życzę Wam miłego oglądania. No i moi drodzy, jak sobie widzicie, siano już zgrabione. Było tutaj na tej łące zgrabione w poprzednim odcinku, jeśli jeszcze nie widzieliście, to nadróbcie. Już jedna belka tutaj została sprasowana. Teraz chyba wychodzi już druga. Także zgrabione siano, piękne. No tu jak widzicie już ta pogoda się robi gorsza. Burza już idzie, więc trzeba szybko zdążyć. Szybko, szybko to pozwozić. I będzie już po robocie. Tak to sobie Deutz z prasą John Deere'a działa. Sporo jest tych rządków nawet. Jest bardzo sucho. Akurat wszystko nagrywam to w jednym dniu. Na zapas oczywiście, żebyście mieli. Jeszcze to, ale mam taką dla was wiadomość, że odcinki mogą się spóźniać, dlatego że czasami mogę się nie wyrobić, zabraknąć może mi czasu i w ogóle. A tu już chyba nadchodzi trzecia belka. Zobaczymy. Tak, wychodzi. Już trzecia belka na tej łące. No, już wyleciała.
Oczywiście też zrobię cięcie, żeby potem nie przedłużać. Akurat w poprzednich dwóch odcinkach zapomniałem dograć tego cięcia, więc mam nadzieję, że tym razem nie zapomnę. I potem wstawiłem dwa niepełne odcinki niestety. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale tak to już jest. Więc ta pogoda już taka bardziej duszna się zrobiła. Bo powietrze jest takie bardziej duszne. I to słońce troszeczkę zaszło. Oczywiście jest nadal, ale zaszło już to słońce, co wcześniej było. Tak tu sobie działamy. Teraz tak szybko idzie. To się szybko to skończy wszystko. Jeszcze mamy trzy łąki do obrobienia. W tym jeden taki mniejszy klin. No i jedna taka też mniejsza trochę łąka od tej. No i jedna taka większa, którą też nagrywałem. Więc moi widzowie, ja tu zrobię szybkie cięcie. Jak będzie końcówka, to już wam dogram, bo już tutaj nie będę przedłużał. Niepotrzebnych rzeczy już nie będę wam mówił. Postaram się gadać tak na temat. Więc widzimy się, moi drodzy, po cięciu. No i już, moi widzowie, kończymy. Już kolejna belka wylatuje za chwilę. Zostały nam no, trzy rządki i pół tego czwartego. Także się już z wami będę żegnał. Już tutaj kończymy tą pierwszą łąkę, którą zaczynaliśmy. Także zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i udostępnijcie innym. Oraz zapraszam na kanały w opisie, również czytacie całe opisy. Ale już nie przedłużam. Nie będę już przedłużał tego odcinka. Wyszedł on krótki, ale dosyć szybki też wyszedł. Więc do zobaczenia w następnych odcinkach. To były sianokosy. To był drugi pokos, sianokos. Może prawdopodobnie ostatni w tym roku. A może i będzie to trzeci, więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.